Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zaproponowało wprowadzenie zmian w świadczeniu honorowym dla osób, które ukończyły sto lat życia. Celem jest zagwarantowanie corocznej waloryzacji tego świadczenia, analogicznie jak w przypadku emerytur i rent. Jednakże Ministerstwo Finansów sprzeciwia się tej propozycji, argumentując, że spowodowałoby to wzrost kosztów dla budżetu państwa o dwadzieścia milionów złotych rocznie. Obecnie świadczenie honorowe dla stulatków jest wypłacane na podstawie przepisów z lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Jego wysokość wynosi sześć tysięcy dwieście czterdzieści sześć złotych i trzynaście groszy i jest ustalana na stałym poziomie, bez corocznej waloryzacji. Oznacza to, że osoba, która ukończy sto lat, będzie otrzymywać tę samą kwotę do końca życia, bez względu na inflację i wzrost kosztów utrzymania. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zaproponowało zmianę przepisów, która zagwarantowałaby coroczną waloryzację świadczenia honorowego dla stulatków. Zgodnie z projektem, wszystkie osoby, które ukończą sto lat lub już osiągnęły ten wiek, otrzymywałyby świadczenie w jednakowej wysokości, podlegającej corocznemu wzrostowi od pierwszego marca, analogicznie jak w przypadku emerytur i rent. Ministerstwo Finansów sprzeciwia się tej propozycji, argumentując, że pierwotnym celem projektu ustawy było jedynie uregulowanie podstawy prawnej wypłaty świadczenia bez zmian w jego wysokości. Ponadto resort finansów twierdzi, że wprowadzenie corocznej waloryzacji świadczenia honorowego dla stulatków generowałoby dodatkowe koszty dla budżetu państwa w wysokości dwadzieścia milionów złotych rocznie. Kwestia zmian w świadczeniu honorowym dla stulatków ma zostać rozstrzygnięta na posiedzeniu rządu. Oczekuje się, że podczas obrad zostanie podjęta decyzja, czy wprowadzić coroczną waloryzację tego świadczenia, czy pozostawić obecne regulacje bez zmian.